Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jarosław Makowski, katowicki radny P O, szef Instytutu Obywatelskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Próbuję dostosować się do tego szybkiego tempa, które narzuca od początku pan redaktor.
A, bardzo się cieszę, że się pan próbuje dostosować. Spróbuję, mam nadzieję, że będzie to działać. A więc dzisiaj, jeżeli dzisiaj mamy dziewiątego maja, to dziś ma coś zrobić Władimir Putin w związku z tym, co narobił na Ukrainie i czego pan się spodziewa i oczekuje?
Kłamstwa. Ponieważ Putin będzie musiał kłamać wobec przede wszystkim swoich, swojego społeczeństwa, czy też swoich poddanych, jeżeli mogę tak powiedzieć, ponieważ będzie musiał uzasadnić zwycięstwo w Ukrainie. Natomiast my doskonale wiemy, że nie ma zwycięstwa na Ukrainie, że ta...
Czy zwycięstwo na Ukrainie, czy w Ukrainie oznacza, że to, że to jest koniec tego koszmaru? Czy, czy co to właściwie oznacza w praktyce, dla Ukrainy zwłaszcza?
No, dla Ukrainy oznacza to przede wszystkim walkę i przekonanie, wydaje mi się już dzisiaj powszechne, że miejsce Ukrainy jest w zjednoczonej Europie. I dzisiaj Ukraina walczy nie tylko o swoją wolność, walczy także o naszą wolność i jest dlatego wspierana przez kraje Zachodu na czele ze Stanami Zjednoczonymi.
Co to znaczy, że Franciszek jest papieżem Putina? To pańskie słowa, zdaje się.
Tak, ponieważ papież Franciszek sformułował w tym słynnym wywiadzie dla dziennika mediolańskiego Corriere della Sera, że de facto NATO szczeka
Pod drzwiami Rosji.
pod drzwiami Rosji, co można interpretować, że tak naprawdę to NATO i Zachód sprowokował do tego, żeby Putin zaatakował Ukrainę.
To jest linia Kremla właściwie, tego typu rozumowanie. To papież mówi językiem oprawców?
No, na to by wyglądało i moje zdziwienie budzi a, raz ten sam język, używanie tego zwrotu szczekanie, dwa, jed...
Sprawdza pan w oryginale, jak to Włosi ujęli?
E, tak, tak i dokładnie to było szczekanie ujadaniem. No można to...
Takie jak pies.
No coś, tak, tak. Franciszek oczywiście znany jest z tego, że on używa takiego potocznego języka, natomiast tutaj mamy do czynienia jednak...
Franciszkanin, zwierzęta.
Tak, ale mamy z dramatem do czynienia, mamy z tragedią do czynienia i papież Franciszek, kiedy formułuje szczególnie tezy geopolityczne, musi uważać na słowa. No to jest fundamentalna odpowiedzialność, jeżeli jest się papieżem Kościoła Rzymskokatolickiego.
Jest w tym jakiś wyższy cel, to znaczy cel tych słów, albo przyczyna tych słów, dlaczego one zostały wypowiedziane w taki sposób właśnie. Zgodnie, przypomnijmy, z linią Kremla.
Ale jaki jest wyższy cel? Bo ja go nie widzę, nie wiem.
Nie wiem, może chronienie świata przed zagładą nuklea- nuklearną.
Broń nuklearna działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest straszakiem. Kiedy ją już użyjesz, przestaje funkcjonować i cały okres zimnej wojny i cała teoria powstrzymywania tych dwóch mocarstw, czyli Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego, na tym polegała. I Putin to doskonale wie, to jest raz. Dwa, papież Franciszek jest głową Kościoła rzymskokatolickiego i wypowiada się jako autorytet przede wszystkim moralny i religijny. Zale...
Jak w takim razie w kontekście tych słów i ostatniego zachowania też papieża, e, jego diagnoz dotyczących Ukrainy, ten autorytet będzie e, dalej się prezentował?
Oburzenie, jakie te słowa wywołały papieża Franciszka, polega na tym, że każdy z nas, i pan redaktor, i państwo, i ja, widzi sytuację klarowną, moralną, etyczną. Tak? To znaczy mamy e, agresora złego Rosji i mamy ofiarę Ukrainę. Papież, e, relatywizując de facto ten, ten, tą, ten spór między ofiarą a agresorem, no, wprowadza jakiś zamęt moralny. Dlatego ludzie się oburzają.
Jarosław Makowski, katowicki radny Platformy Obywatelskiej, szef Instytutu Obywatelskiego jest naszym gościem. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Przenosimy się do sieci, zapraszamy.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Jarosław Makowski, katowicki radny P O i szef Instytutu Obywatelskiego jest naszym gościem. Po raz drugi pana i państwa witamy. Rozmawiamy o papieżu Franciszku, o jego słowach dotyczących wojny na wschodzie i tego, co dalej wydarzy się po, czy dzisiaj właściwie dziewiątego maja. Natomiast ciekawostka dotycząca pewnej pozycji papieża Franciszka w, wobec na przykład tego, co w polskim kościele się działo, była taka, że widziano w nim jakby ostatnią nadzieję Kościoła. A dzisiaj wygląda na to, że to polscy biskupi więcej rozumieją z tego, co dzieje się na wschodzie, niż ich przełożony.
Rzeczywiście, sam napisałem książkę Pobudka Kościele, przedstawiając papieża Franciszka, jak to pan redaktor określił, jako ostatnią <laughs> nadzieję Kościoła. Natomiast wydaje się, że a, papież Franciszek nie jest zainteresowany tą częścią świata.
Ale co to znaczy nie jest zainteresowany tą częścią świata?
I o tym chcę powiedzieć. Papież Franciszek nie musi znać historii stosunków międzynarodowych, czy też zaszłości geopolitycznych. Natomiast po to ma doradców.
Ale jest wojna, tu nie ma co opowiadać o jakichś zaszłościach geopolitycznych.
Tak,
No ludzie giną.
pełna zgoda. Natomiast papież Franciszek, ja tego argumentu nie przyjmuję, żeby była jasność, zachowuje się tak, jakby nie do końca rozumiał, co się w tej części świata dzieje. Zresztą, to jest bardzo ciekawe, podobny argument był wysuwany wobec, przypomnijmy, Jana Pawła drugiego, kiedy No, jeżeli mogę tak powiedzieć, karcił teologię wyzwolenia i teologów wyzwolenia w Ameryce Łacińskiej. Też zarzucano Janowi Pawłowi drugiemu, że nie rozumie specyfiki Ameryki Łacińskiej i tego, że tam Kościół jednak działa wobec prawicowych dyktatur. Jan Paweł drugi, pochodząc z komunistycznego kraju e, i widząc zapędy, nazwijmy to lewicowe, teologii wyzwolenia, po prostu wszędzie widział komunizm, prawda? I papież Franciszek trochę jakby podobnie, to znaczy w NATO, w Zachodzie, a szczególnie w Stanach Zjednoczonych, widzi, no, ma wątpliwości co do intencji działania przede wszystkim Stanów Zjednoczonych. Natomiast to w ogóle nie usprawiedliwia tego, co się dzieje.
Zdjęcia, kadry, nie wiem, z Buczy, z Mariupola, no przecież tego, nawet, tego się nie da zignorować i, i odzobaczyć.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I ja cały czas powtarzam, że...
Jak to wpłynie na sytuację Kościoła w Polsce w ogóle, pańskim zdaniem?
A czy... Po pierwsze, Kościół do tej pory nie otrząsnął się po skandalach pedofilskich. I po drugie teraz traci kolejny raz mandat nauczyciela moralności, bo do tego sam siebie predestynuje, prawda? Pokazując, gdzie jest dobro, a gdzie jest zło. W tym sensie uważam, że ten pieniądz, którym dysponuje Kościół, czyli wiarygodność, jest mocno nadwyrężony.
A propos Kościoła, jak panu podoba się e, tympanon na archikatedrze w Katowicach?
Znaczy, po pierwsze, rozumiem, że władze katowickiego kościoła, czyli de facto arcybiskup Skwort, postanowił zaskoczyć opinię publiczną. Po drugie, tak, zresztą pan redaktor to komentował i nie krył właśnie zaskoczenia.
No było to, było to zaskakujące, nie da się, nie da się ukryć. Nie no, ja się zastanawiam, czy można tak po prostu sobie poprawić zabytek. No, jak pan mieszka w zabytkowej kamienicy na przykład, to, to wie pan, no, remont elewacji bywa kłopotliwy, no i czemuś to wszystko służy również, ten, ten nadzór konserwatorski. A tu?
No tak, ale tutaj rozumiem, że zgody zostały wydane, prawda?
No, z całą pewnością.
Tak, i jakby ten cała procedura prawna jest zachowana. Natomiast pytanie po co? Ja mam wrażenie, nie wiem, jakie pan redaktor ma...
Pan ma jakie wrażenie?
Ja mam wrażenie, że arcybiskup Skwort chce przejść do historii Katowic Śląska jako wielki budowniczy. Prawda? Nie przeszedł do historii Kościoła katowickiego i śląskiego jako dobry duszpasterz, orator, ponieważ ciąży na nim i ciągnie się historia tuszowania skandali pedofilskich. Jak wiemy, z tego powodu oddał władzę w diecezji, więc postanowił, że przykryje to.
No, oddał to cudzysłów tutaj stawiamy.
Tak, no tak. Więc postanowił chyba, to jest moja intuicja, nie mam na to twardych dowodów, że przejdzie do historii jako wielki budowniczy i poprawiacz katedry katowickiej.
I nikomu to w Katowicach właściwie nie przeszkadza, mam wrażenie.
Nie no, ja, jak pan redaktor widzi, wyrażam swoje wątpliwości, ale budzi chyba największe, jakby to powiedzieć, nie oburzenie, ale takie zdziwienie, że te decyzje, które są podejmowane w końcu w przestrzeni publicznej miasta, stolicy metropolii, nie są dyskutowane, nie są kom...
No tak, no ale to ja nie słyszałem, żeby na przykład katowiccy radni Platformy na przykład, nie wiem, wydali z siebie jakiś protest, pytania nas, to, to, to jest temat dotyczący miasta.
Nie, znaczy my ostatnio, my ostatnio, a, e, znaczy ja mogę się przyznać, głosowałem przeciwko mm, Panteonowi, tak.
Panteonowi, no to jest inna już jeszcze sprawa.
To jest raz. Dwa, dopytywaliśmy ostatnio w interpelacji, ile kosztuje. No i to są...
Ile kosztuje Katowice Panteon?
E, tak, no to znaczy, tak, tak, co roku, a to jest rozłożone na, na trzy, trzy lata.
Milion złotych, tak? Milion złotych rocznie, no tak.
No i w końcu rzeczywiście, wie pan, no, jak takie była elewacja zakryta i nagle się odsłania i mamy wkomponowane, no nikt nam nie powiedział, tak, to znaczy, <laughs> znaczy my, my się, ale, ale, ale dowiadujemy się post factum, to znaczy jak już decyzje zapadły, czyli to jest taka filozofia, czy też praktyka działania poprzez fakty dokonane, prawda?
Wie pan, no mieszkacie w tym mieście, no.
No i teraz zróbcie, no co mi zrobicie? Postawiłem, zrobiłem, no i co?
No wie pan, no nie takie rzeczy, no można jeszcze zdemontować, no to, to nie, nie jest to dane na zawsze. Tak czy inaczej, e, ten Panteon też nikomu właściwie w Katowicach nie przeszkadza. Ten, który budzi e, wątpliwości dotyczące na przykład obsady tam uhonorowanych.
Nie, panie redaktorze, no sam pan redaktor i ja nawet napisałem list otwarty do arcybiskupa Skworca, prosząc go a, o szerszą dyskusję, przede wszystkim co do składu Panteonu, bo jak wiemy, podobno ma tam się nie znaleźć na przykład Kazimierz Kutz czy Jerzy Ziętek. Pan redaktor prawdopodobnie już mógłby złożyć książkę z tekstów, które napisał na temat Panteonu. Zachęcam. <laughs> Więc to nie jest tak, że nikt nie protestuje. Raz jeszcze powtarzam, a czy to jest taka metoda faktów do, dokonanych? Ja to zrobię, a wy możecie protestować, możecie pytać.
No, ale nie, protestu- ale nie protestujecie.
Nie, protestujemy. No, jak mówię, list otwarty, interpelacje, głosowałem na sesji Rady Miasta Katowice przeciwko.
Przypomnijmy, uświadommy sobie jedną rzecz tylko. Katowice płacą milion złotych rocznie na tworzenie, utrzymywanie instytucji, która ignoruje i będzie, na to wygląda, ignorować istnienie jednego z najwybitniejszych obywateli tego miasta, czyli Kazimierza Kutza na przykład.
No, szczerze mówiąc, nie mieści mi się to w głowie. To jest Katowice milion, ale województwo bodajże czterdzieści e, kilka, prawda? Więc nie,
Mm, nie wiem, czy przyznam szczerze, są to ast- astronomiczne liczby jak na, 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 na tę instytucję, ale ministerstwo zdaje się jest głównym benefi- beneficjentem, głównym donatorem tutaj.
nie, chyba to ministerstwo, tak, donatorem, sponsorem, że tak powiem, tego projektu, no ale on się składa z tych trzech podmiotów.
Urząd Marszałkowski, ministerstwo i miasto Katowice. I rzeczywiście, to znaczy po tym zachowaniu, które dziś obserwujemy, mam takie wrażenie, że to będzie, że tak powiem, teren wyjęty spod, że tak powiem, ten, no, no tak.
Jurysdykcji publicznej? <laughs> No, no, no dobrze, no tylko, tylko mówię, no, o tym, o tym panonie, o tym panonie by, byłem chyba, je, czy, czy nie wiem, no, no, tru, dwójka czy trójka dziennikarzy wskazywała, że plus y, pan konserwator Mercik wskazywali, że coś tu, coś tu chyba nie gra.
Nie no, znaczy, a czy jeżeli pan... A czy jeżeli pan redaktor żąda ode mnie, żebym się położył krzyżem tam przed katedrą, to oczywiście <laughs> mogę to zrobić, tylko boję się, że nawet ten rodzaj e, protestu niewiele przyniesie.
Znaczy pan wierzy w Europejską Stolicę Kultury jako y, przedstawiciel katowickiego samorządu?
Myślę, że a, to jest dobry pomysł. Ja, każdy taki rodzaj, e, e, że tak powiem, e, nacisku miasta na pewien jego aspekt, prawda? W tym przypadku kultura. No ale teraz jesteśmy e, stolicą, e, czy chcemy być stolicą nauki, prawda? I wokół tego koncentrują się działania. To jest, to jest ważne wydarzenie, bo to pokazuje i, że a, miasto na czym się koncentruje, b, y, buduje wokół tego pewien rodzaj sojuszu. Na przykład e, e, Stolica Nauki to jest współpraca z uniwersytetami, prawda? I te wydarzenia, które będą się działy wokół, wokół e, tego projektu, no, e, angażują uniwersytety, studentów, prawda, rozmaite podmioty, więc w tym sensie uważam, że to jest taki dodatkowy impuls. Jak on się skończy, to jest inna rzecz. Natomiast sama droga, sam etap jakby do, docierania, kładzenia mocniejszego akcentu na te elementy kultury. No przypomnijmy, że, że przecież jakby rozwój Katowic zaczął się, że mm, kiedyś aplikowała, prawda?
No tak, ale to było dziesięć lat temu.
Tak.
Wtedy ten proces natura... No to, co, co jest oczywiście prawdą.
Chyba bodajże, jeżeli dobrze pa- pamiętam, Katowice przegrały z Wrocławiem.
Z Wrocławiem.
Tak, tak.
Przegrałem z Wrocławiem. No i teraz pytanie jest takie, co, czy jest coś, co należałoby zrobić lepiej, albo czy, czy można w ogóle cokolwiek zrobić lepiej, bo raz Katowice ten wyścig przegrały już.
Ale jak, jak mówię, dla mnie dużo ważniejszy jest nawet nie sam efekt końcowy, który jest oczywiście ważny, natomiast sam efekt, jakby proces mm, walki o to, bo to mobilizuje tak de facto miasto, ale przede wszystkim to mobilizuje ludzi, którzy...
Dobra, no ja panu zdradzę tańszy sposób na, na, na to wszystko, o czym pan mówi. To znaczy można to robić i tak, bez względu na to, czy startuje się w jakimś konkursie na Europejską Stolicę Kultury, Nauki, czy yy, muzyki, zieleni, czy czegokolwiek.
No tak, ale to nas chyba nie będzie jakoś... Yy, tym bardziej, że to jest w kooperacji, a także z yy, metropolią, prawda? Więc jakby tutaj w moim odczuciu jakby łączenie tych sił, budowanie sojuszy, co... Umu-
Znaczy najważniejszy sojusz do zbudowania to jest niestety, niestety z Ministerstwem Kultury. Tam y, będą między innymi, albo przede wszystkim podejmowane decyzje.
To prawda i dlatego uważam, że trzeba pokazywać wszystkie dobre pomysły, które w, w tym procesie się zrodzą. Dwa, Katowice ma takie doświadczenie i No ono buduje swoją markę także poprzez te duże wydarzenia. Pod koniec czerwca mamy forum miejskie na przykład, prawda? Gdzie, gdzie tutaj przyjeżdżają ludzie, przyjadą ludzie z całego świata i to też jest robione z, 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 z rządem. Więc
Co jeszcze było w trochę innych czasach i do tego nawiązuję teraz. Dzisiaj jak pan, może tak, czy Platforma Obywatelska szykuje się do nowej koalicji z ugrupowaniem prezydenta Marcina Krupy w Katowicach?
znaczy, zawsze tam, gdzie celem jest poprawa jakości życia w Katowicach, to jesteśmy w koalicji.
A, to wiadomo, jesteśmy gotowi, jest, a, jesteśmy w koalicji, rozumiem, myślałem, że jesteśmy gotowi.
To oczywiście.
A kiedy pan dzisiaj słyszy prezydenta Krupę, który e, czasami ostrzej niż prezydenci z Platformy Obywatelskiej krytykuje poczynania rządu, na przykład w, w takim obszarze jak Polski Ład, to co pan sobie myśli?
No, że prezydent Krupa staje po jasnej stronie mocy.
Aha. I co z tego wynika dla was?
Z tego wynika, jeżeli mogę tak powiedzieć, to, że prezydent Krupa zrozumiał, że ma do czynienia z rządem, który jest antysamorządowy. I albo dołączy do mm, ludzi, którzy rozumieją samorząd i chcą Polski usamorządowionej i zdecentralizowanej, albo wcześniej czy później mm, skończy tak, zresztą tak jak my wszyscy, jak karp przed Wigilią.
A, no tylko, że prezydent Krupa dołączył raczej do y, takiego ugrupowania, które, czy ruchu, który nazywa się Tak dla Polski, a on powstał również dlatego, że Platforma Obywatelska nie reprezentowała samorządowców czy samorządy w wystarczający sposób.
Uważam, że fajnie jest i dobrze jest, jak samorządowcy sami, że tak powiem, wyrażają swoje postulaty, swoje e, interesy i interesy mieszkańców, e, których reprezentują. Tam jest bardzo dużo prezydentów z Platformy Obywatelskiej. No jest Arek Chęciński tutaj z Sosnowca, jest Jacek...
Piotr Kuczera z Rybnika, no naturalnie, a czemu pana nie ma w takim razie?
Tak, dokładnie.
Myślałem, że jak wszyscy samorządowcy również z Platformy dołączają. Pana nie zaprosili?
Wie pan, nie, to znaczy... Ja uważam, że na dzień dzisiejszy, a, jestem mieszkańcem Katowic, jestem radnym tego miasta i chcę, żeby a, jakość życia w tym mieście była dobra, b, koncentruję się na robocie e, dla Katowic, e, plus, wie pan, jak ktoś trzyma, jak to się mówi, wiele srok za ogon, to może stracić wszystkie, więc ja już...
Słyszy pan, prezydencie Chęciński?
<laughs> Nie, ja już y, mam y, jakby y, na tyle dużo zajęć i ja i angażuję się w rozmaite projekty, także w stowarzyszenia, że tak powiem, pozapolityczne, że, że na razie y, moja aktywność, że tak powiem, mi wystarczy.
A jako ideolog Platformy, można tak powiedzieć? Pan, można tak powiedzieć, to pan zazdrości Prawu i Sprawiedliwości?
Może pan tak powiedzieć. Ale czego?
Hmm, czego? Cokolwiek by się nie wydarzyło yy, na zewnątrz i wewnątrz obozu rządzącego, no to właściwie wciąż jest większość w Sejmie, wciąż jest stabilność w sondażach. Jak to się robi? To fantastyczna nauka właściwie dla każdego pretendenta.
Znaczy, po pierwsze, my to przerabialiśmy. Platforma rządziła dwie kadencje, tak? Dwa, Platforma rządziła, zostawiła kraj w bardzo dobrej kondycji finansowej i gospodarczej. To, co stało się po dwa tysiące piętnastym roku i dlaczego te wszystkie transfery socjalne mogły być możliwe, to jest także efekt, że Platforma przeprowadziła Polskę.
No, no dobra, no, okej, załóżmy. No i co, i co dalej?
Nie, nie założył, to jest ważne.
Ale jaki to ma wpływ na to, co robi PiS?
To ma wpływ na to, że PiS zjawił się jako um, donator, i, prze, prze, przepraszam, jako święty Mikołaj, który rozdawał e, dorobek pracy swoich poprzedników. Tylko dzisiaj to się kończy, panie redaktorze i szanowni państwo. Dzisiaj to się kończy. Mamy inflację w postaci dwunastu przecinek trzech procent. Mamy, jeżeli pan redaktor, a państwo mają kredyty, na przykład hipoteczne, wzrost od kilku do kilkunastu tysięcy. Mamy galopującą, e, galopujący cen e, podstawowych produktów. Ja sobie przygotowałem pieczywo osiemnaście procent, drób trzydzieści dwa procent, wołowina dwadzieścia cztery procent, cukier dwadzieścia pięć procent, nośniki energii dwadzieścia siedem procent. Wie pan, co najmniej zdrożało? Ryż. I słynna miska ryżu pana Morawieckiego, bo tylko dziewięć procent.
Dobrze, panie radny, to w takim razie, w takim razie w tej sytuacji Donald Tusk i cała Platforma Obywatelska mówi, no to, to nie my zadłużyliśmy Polskę, ale już jak jest inflacja, to, to czy będzie wyższa, czy nie, to wszystko jedno.
Nie rozumiem.
dwadzieścia procent podwyżki dla budżetówki, jakieś, e, jakieś obligacje antydrożyźniane.
Tak.
E, przepraszam bardzo, pan krytykuje rozdawnictwo Prawa i Sprawiedliwości, a wy właściwie robicie to samo.
Nie, nie.
Czy obiecujecie, że zrobicie to samo?
Panie redaktorze, znaczy, dlaczego za złą politykę Banku Centralnego i złą politykę premiera ma płacić pan, pielęgniarka, nauczycielka, sprzedawca, drobny przedsiębiorca? Dlaczego? Ja pytam. Nie może tak być. Znaczy, z jednej strony zaproponowaliśmy dwadzieścia procent podwyżki dla sfery budżetowej.
To oznacza jeszcze wyższą inflację i jeszcze wyższy dług.
trzydzieści, to, to jest trzydzieści, to jest trzydzieści miliardów przy rozdawnictwie tego rządu i marnotrawstwie tego rządu.
No, panie radny, sam pan, za, sam pan zauważa, no, oni, oni porozdawali bardzo dużo, byli świętym Mikołajem, po prostu jak z reklamy Coca-Coli, a my jesteśmy takim małym Mikołajkiem.
To jest naprawdę, to jest naprawdę niewiele. Dwa. Dwa. Obligacje, panie redaktorze, obligacje e, antydrożyźniane to jest właśnie projekt antyinflacyjny.
Co to właściwie są obligacje antydrożyźniane?
E, już mówię, e, to jest skierowane przede wszystkim do, dla tak drobnych ciułaczy. Pan redaktor na przykład oszczędza na korepetycje własnych dzieci, na mm, remont mieszkania czy zakup mebli, prawda? I nagle inflacja panu zżera. My proponujemy, żeby e, Żeby obligacje emitował Narodowy Bank y, Polski i żeby one wynosiły tyle, ile wynosi inflacja.
Mhm. No tak, ale ktoś musi za to zapłacić. Niezależnie od tego, w jakie ramy to ujmiemy i, i, i w jaką formułę prawną, no to te pieniądze po prostu nie spadną nam z kosmosu.
Tak, i dlatego kompletnie nie pojmuję, i to jest dla mnie absolutnie antypaństwowe, że nie bierzemy funduszy z Krajowego Planu Odbudowy Europejskiej.
To jest inna para kaloszy.
Tylko...
Natomiast wy, jeszcze raz, Platforma Obywatelska i pan radny Jarosław Makowski mówią tak, Prawo i Sprawiedliwość zadłużyło Polskę, wyższa inflacja, to są to wszystko grzechy tego rządu. Natomiast my dokładamy się do tego, czy startujemy również w tym wyścigu rozdawania i proponujemy to, to i to.
Nie.
Obligacje antydrożyźniane. Państwo nie zapłacą więcej, jak oszczędzacie na meble.
Ob- obligacje antydrożyźniane e, schładzają gospodarkę, to, to znaczy sprawiają, że pieniądze zostają w bankach, że drobny ciułacz nie traci na inflacji i B, raz jeszcze powtarzam, nigdy się już nie zgodzę i będę o to walczył, żeby e, szeregowy Kowalski, szeregowy Makowski czy szeregowy Zasada e, ponosili koszty złej polityki monetarnej. Przepraszam, ale mamy klauna jako prezesa N B P, mówię o panu Glapińskim, i złej polityki gospodarczej rządu. Dzisiaj nie wiemy tak naprawdę, jakie jest zadłużenie Polski. Dlaczego? Bo większość pieniędzy jest wyprowadzanych poza budżetem, czyli poza kontrolą parlamentu.
Rozumiem. A czy wiemy, kto, kto jest autorem tych ekonomicznych pomysłów yy, Platformie?
Między innymi powstawały w instytucie. I to są ekonomiści, tak.
W Instytucie Obywatelskim, czyli Jarosław Makowski i, i ekonomiści. Kto, kto jest właściwie jakimś takim głównym mózgiem ekonomicznym dzisiaj Platformy?
Nie, to nie jest tak, że część osób pewnie...
Bo Leszek Balcerowicz mówi, skąd na to pieniądze weźmiecie, więc nie Balcerowicz.
Nie, nie, nie. Leszek, Leszek Balcerowicz nie jest. To są młodzi, młodzi ekonomiści, którzy e, e, no, e, nie myślą tylko i wyłącznie w takim paradygmacie neoliberalnym, ale myślą także, żeby pogodzić z jednej strony racjonalność i przewidywalność e, finansów publicznych, ale z drugiej strony, jak powtarzam, nie może być tak, że zwykły człowiek ponosi po raz, po raz kolejny koszty złej polityki finansowej i gospodarczej państwa.
Jarosław Makowski, katowicki radny Platformy Obywatelskiej, szef Instytutu Obywatelskiego był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dzięki, pozdrawiam, miłego dnia.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.